Żółta koszulka lidera to Grzesiu Stępniak, to kolarz ekipy C C C Polsat Polkowice.
W dniach dwudziestego piątego do dwudziestego szóstego maja w Żarach kolarze rywalizowali podczas dwudziestego jubileuszowego międzynarodowego wyścigu kolarskiego Bałtyk Karkonosze Tour. Wyścig rozgrywany był na trasie Kołobrzeg, Gryfice, Nowogard, Zbąszynek, Wolsztyn, Krosno Odrzańskie, Żary, Leśna, Kowary, Karpacz. Zawodnicy mieli do przejechania ponad osiemset kilometrów, osiem etapów, sześć górskich premii oraz trzydzieści lotnych premii. Najdłuższy szósty etap prowadził z Żar do Leśnej i liczył nieco ponad sto osiemdziesiąt cztery kilometry. Historia organizacji wyścigu Bałtyk Karkonosze Tour sięga tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku. Jej inicjatorami byli działacze Towarzystwa Cyklistów Sudety w Wałbrzychu, Janusz Maceluch, Kazimierz Pisarek oraz Andrzej Nowakowski. Począwszy od dwa tysiące pierwszego roku patronat nad wyścigiem przejmuje Ministerstwo Obrony Narodowej i jest on rozgrywany o Puchar Ministra Obrony Narodowej. Od blisko dziesięciu lat startują w wyścigu wszystkie polskie grupy zawodowe oraz ekipy zagraniczne ze Szwajcarii, Holandii, Niemiec, Słowacji, Czech, Danii, Ukrainy, Rosji, Włoch oraz Japonii. W dniach dwudziestego czwartego do dwudziestego piątego maja na Żarskim Rynku odbywała się Łużycka Wystawa Gospodarcza, na której zaprezentowało się kilkudziesięciu wystawców. Celem wystawy jest prezentacja firm i nawiązywanie kontaktów kooperacyjnych pomiędzy przedsiębiorcami polskimi i niemieckimi. Po raz drugi wystawa odbyła się w sercu miasta. Przygotowanych zostało trzydzieści stoisk namiotów. Na rynku stanęła też scena, na której odbywały się występy i konkursy dla publiczności. Prezentacja firm na wystawie była bezpłatna.
Ich möchte Sie recht herzlich für, das, für den ersten und zweiten Juni einladen.
Proszę Państwa, serdecznie zapraszam Państwa na finał akcji, która się nazywa Mission Olympic.
An diesem Wochenende ist Weißwasser Finalstart in der Aktion Mission Olympic.
Odbędzie się on pierwszego i drugiego czerwca w weekend w Weißwasser.
Das bedeutet, wir haben uns qualifiziert ins Finale für Deutschland aktivste Stadt.
Jest to akcja, którą organizuje Coca-Cola Deutschland i niemiecki Związek Olimpijski, a chodzi o to, aby przedstawić jak najwięcej aktywności ruchowych, yy, związanych bezpośrednio i niekoniecznie bezpośrednio ze sportem.
Und an diesem Wochenende werden ja, machen wir noch einen Klick. Und an diesem Wochenende treten wir gegen Meiningen an und wollen gegen Meiningen gewinnen, indem wir die Meisten Bewegungsstationen und die meisten Leute auf die Straße bekommen, die sich bewegen.
Weißwasser dostało się do finału i w finale zmierzy się z miastem Meiningen.
Es gibt Sportaktivitäten sowie auch ganz allgemeine Bewegung. Also jeder kann mitmachen.
Będzie to swego rodzaju pojedynek miast, turniej miast Weißwasser Meiningen.
Und das speziell am zweiten Juni, am Samstag ab zehn Uhr bis achtzehn Uhr sind Sie recht herzlich nach Weißwasser eingeladen.
I na to chciałbym Państwa serdecznie zaprosić. Od dziesiątej rozpoczynają się już konkurencje w Weißwasser. pierwszego czerwca i drugiego także.
Ich möchte Ihnen doch einige Beispiele nennen, was man so erleben kann am nächsten Samstag, am zweiten Juni.
W tych dniach, a więc począwszy już od piątku, a przede wszystkim w sobotę, przez całą noc będą się odbywały różnego rodzaju konkurencje, różnego rodzaju aktywności.
Wir haben zum Beispiel einen Weltrekordversuch. Und zwar wollen wir die längste Wassereimerkette der Welt ausprobieren und haben dies auch angemeldet zum Rekord Guinness-Buch der Rekorde.
Przede wszystkim chodzi nam o ustanowienie rekordu Guinnessa i będzie to miało miejsce drugiego czerwca.
Es ist weiterhin dabei verschiedenste Aktivitäten, zum Beispiel auf dem Marktplatz von Weißwasser gibt es verschiedene Aktivitäten, es gibt ähm, Möglichkeiten, Fahrrad zu fahren oder sich anderweitig zu bewegen.
Chcemy utworzyć najdłuższy łańcuch wiader z wodą. Oprócz tego będzie przez dwadzieścia cztery godziny otwarta hala, lodowisko.
Es gibt Beachvolleyball, es gibt einen Kletterturm, eine Handwerkermeile, es gibt Fußballturniere, Volleyballturniere und ein besonderes Highlight auch für uns ist, wir haben in der Eishalle in Weißwasser auch die Möglichkeit, Schlittschuh zu laufen.
Lód jest przygotowany, także dwadzieścia cztery godziny na dobę będą turnieje, turnieje piłkarskie, turnieje siatkówki plażowej. Będą różnego rodzaju konkurencje, między innymi także siłowanie na rękę i yy, cały szereg tych właśnie aktywności, które między innymi zgłosiliśmy do yy, turnieju Mission Olympic.
Es gibt Sommereis dort, also herzlich eingeladen. Es gibt alle Schlittschuhe und notwendigen Utensilien auch vor Ort. Ähm, die Schwimmhalle wird geöffnet sein, vierundzwanzig Stunden von Freitag achtzehn Uhr bis Samstag achtzehn Uhr wird man sich dort bewegen. Es gibt ein Sportfest der Brandenburg Kraftwerke, ein
Serdecznie Państwa zapraszamy.
Na żarskim rynku w miniony weekend odbył się drugi jarmark łużycki. Mieszkańcy mogli podziwiać pokaz strojów łużyckich oraz posłuchać kapeli ludowych. Podczas jarmarku przedstawiono również inscenizację łużyckich zaślubin w wykonaniu Teatru NASA z Nowej Soli, Górali Czadeckich ze Złotnika i kapeli koźlarskiej Kotkowiacy ze Zbąszynka. Impreza była współfinansowana ze środków Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego w ramach programu operacyjnego współpracy transgranicznej Polska-Brandenburgia dwa tysiące siedem dwa tysiące trzynaście. Na zaproszenie burmistrza Wacława Maciuszonka do Żar przyjechał wojewoda lubuski Marcin Jabłoński. Wojewoda uczestniczył między innymi w naradzie poświęconej sześciolatkom w szkole. Było to spotkanie zorganizowane dla dyrektorów przedszkoli oraz szkół podstawowych z powiatu żarskiego oraz żagańskiego. Organizatorem spotkania było Lubuskie Kuratorium Oświaty.
Szczęśliwa okoliczność, bo wizyta była umówiona już jakiś czas temu z panem burmistrzem, a kiedy się dowiedzieliśmy, że będziecie Państwo debatować, obradować na temat sześciolatków w szkołach, to pomyślałem sobie, że warto, żeby Tak ułożyć program, by móc do Państwa na chwilę zajrzeć i w jakiś sposób udzielić mocnego wsparcia działaniom Lubuskiego Kuratora Oświaty w tym całym procesie przygotowania szkół do wcześniejszego rozpoczęcia edukacji polskich dzieci. Miałem swojego czasu okazję porozmawiać na ten temat z panią minister Szumilas, która jest no niezwykle tak emocjonalnie nawet zaangażowana, oczywiście też organizacyjnie w ten projekt. Więc wiem, że jest to kwestia istotna dla całej administracji rządowej, jest to jedno z zadań, które stawia się wojewodom. Wiem, że jest trochę obaw wśród Państwa, nauczycieli, dyrektorów szkół, wśród rodziców, rad rodziców, więc liczymy na Państwa zaangażowanie w ten proces. Wydaje się, że nieuchronny, trochę opóźniony jednak z powodu, jednak z powodu uwzględnienia tych różnych obaw, które formułowane, formułowane były w tym minionym czasie. Natomiast jestem przekonany, że to jest coś, co ma głęboki sens. Taki proces dotyczy wielu państw tej współczesnej, cywilizowanej Europy i nieuchronnie musi zostać wprowadzony także w Polsce. Więc liczymy ogromnie, że zechcecie się Państwo to wszystko włączyć. Podsumowaniem tego cyklu, tego typu spotkań i konferencji będzie takie, które odbędzie się w przyszłym tygodniu w Gorzowie we wtorek z udziałem jednego z wiceministrów. Już słyszałem, że będzie. No by pokazać też Państwu i dać taki sygnał, że to jest coś, co uznajemy za jeden z priorytetów, ale i z pewnością będzie to mogło liczyć na wsparcie takiej natury organizacyjnej i finansowej ze strony Ministerstwa Edukacji Narodowej, budżetu państwa, tych nakładów na ten cel, by przystosować szkoły, <clears throat> umożliwić im przyjęcie tych mniejszych, wymagających większej opieki dzieci są spore, stąd też liczymy, że będziecie umieli Państwo dobrze to wykorzystać, że zachęcicie, jako rozumiem, dyrektorzy szkół i rodziców, rady rodziców do tego, by wspierały Państwa w tych działaniach. Ja osobiście mogę powiedzieć, że jeszcze przed objęciem funkcji, akurat tak się składa, że mam już teraz prawie siedmioletnie, ale swoje sześcioletnie dziecko posłałem do szkoły, daję radę i widzę, że to też ma jakiś sens i, i dużo wokół tego jest frajdy i pozytywnych efektów, stąd też mam takie osobiste doświadczenia, nie tylko jako teoretyk się wypowiadam w tej kwestii, ale i osoba, która jest z tego faktu zadowolona. Wobec tego liczę, że jak powiedziałem, zechcecie Państwo się w ten proces zaangażować, wspierać dzieci, rodziców, system oświaty i oczywiście lubuski kurator może liczyć na to, że będziemy i także jego działania bardzo intensywnie wspierać, popularyzować. Życząc Państwu powodzenia na tym polu. Miło mi było bardzo, że się mogłem z Państwem dzisiaj spotkać i te kilka słów potwierdzających niezwykłą istotę tego procesu, projektu potwierdzić.
W żarskim magistracie wojewoda Marcin Jabłoński spotkał się z Wacławem Maciuszonkiem i pracownikami ratusza. Wspólnie rozmawiano na tematy związane z aktualną sytuacją w Żarach.
Warto przybliżyć Państwu powód mojej wizyty.
Związane jest z faktem, że Żary są jednym z wiodących miast naszego regionu. Nie tylko największy, jednym z największych, trzech, czterech, żeby tutaj do końca tak nie oceniać, ale na pewno to jedno z wiodących miast o świetnie rozwijającej się gospodarce, istotnych firmach, które mają tutaj swoje siedziby i dalsze ciekawe plany rozwojowe. I takie miejsca wymagają osobistego czasami zaangażowania, łatwiej niektóre rzeczy zrozumieć, ogarnąć, kiedy ma się kontakt z ludźmi, stąd też wcześniej odbyliśmy z panem burmistrzem spotkanie z pracownikami urzędu, szefami komórek organizacyjnych różnych. Dyskutowaliśmy o kwestiach, które w części były wcześniej zakomunikowane, stąd też co do niektórych mogłem się od razu odnieść, udzielić odpowiedzi, ale też to była dla mnie ciekawa okazja do zapoznania się z takimi najistotniejszymi z punktu widzenia różnych osób kwestiami dotyczącymi Żar i okolic.
W Żarach dzisiaj, dzisiaj w ogóle w, w tym tygodniu dużo się dzieje, także że cieszę się, że akurat to, te, te nasze uroczystości też uświetni wizyta pana wojewody. No wcześniej mieliśmy spotkanie z wszystkimi z burmistrzami, z naczelnikami tych wydziałów, które, które, które współpracują na co dzień z, z Urzędem Wojewódzkim. No i jednocześnie no, przekazaliśmy tu panu wojewodzie nasze jakieś tam y, swoje uwagi, no, jako do przedstawiciela rządu w terenie. Mamy tam swoje jakieś, mówiliśmy o schetynówkach, mówiliśmy o jakichś tam swoich tam różnych planach, których, których w jakiś sposób dotyczą, dotyczą Urzędu Wojewódzkiego, no i tutaj i funkcji tutaj pana wojewody. Także myślę, że, że, że ta wizyta będzie, będzie owocna. Pan wojewoda dużo dzisiaj zobaczy tutaj i że no, nie tylko, nie tylko Zielona Góra i Gorzów są tutaj w tym województwie najważniejsze.
pierwszego czerwca z okazji Dnia Dziecka burmistrz miasta Żary Wacław Maciuszonek zaprasza wszystkie dzieci na żarski rynek. W godzinach od jedenastej do trzynastej czekają na Was liczne atrakcje, niespodzianki oraz klaun Maciek. W tym dniu również dzieci, które przyjdą z opiekunem na krytą pływalnię Wodnik, do godziny osiemnastej będą miały wstęp bezpłatny. trzydziestego pierwszego maja o godzinie dziewiątej w sali konferencyjnej ratusza rozpocznie się osiemnasta sesja Rady Miejskiej w Żarach, której tematami będą między innymi wprowadzenie zmian w budżecie na dwa tysiące dwunasty rok, podjęcie uchwały zmieniającej wieloletnią prognozę finansową, podjęcie uchwały w sprawie udzielenia pomocy finansowej dla województwa lubuskiego na wykonanie dokumentacji projektowej odbudowy i modernizacji rzeki Żarki oraz podjęcie uchwały w sprawie udzielenia pomocy finansowej powiatowi żarskiemu na organizację powiatowej spartakiady w sportach obronnych pracowników samorządowych połączonej ze szkoleniem z zakresu obrony cywilnej.
Burmistrz miasta Żary Wacław Maciuszonek wspólnie z potomkami rodziny Promniców Brendą i Richardem Dietrich zapraszają na bezpłatny koncert amerykańskich artystów, który odbędzie się w niedzielę trzeciego czerwca o godzinie szesnastej w kościele pod wezwaniem Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny przy ulicy jedenastego listopada w Żarach. Burmistrz miasta Żary informuje, że matka, ojciec lub opiekun faktyczny dziecka otrzymujący w kwietniu, maju lub czerwcu bieżącego roku świadczenia pielęgnacyjne z tytułu opieki nad dzieckiem niepełnosprawnym na podstawie ustawy o świadczeniach rodzinnych mogą ubiegać się o dodatkowe świadczenie w wysokości stu złotych miesięcznie. Pomoc będzie przyznawana na wniosek wyżej wymienionych osób, który należy złożyć w Wydziale Spraw Społecznych w terminie do trzydziestego pierwszego maja bieżącego roku. Osoby, którym świadczenie pielęgnacyjne za miesiąc kwiecień, maj lub czerwiec bieżącego roku będzie przyznane dopiero po trzydziestym pierwszym maja bieżącego roku, wniosek o przyznanie pomocy powinny złożyć w terminie siedmiu dni od dnia, w którym decyzja o przyznaniu prawa do świadczenia pielęgnacyjnego stała się ostateczna. Wnioski złożone po upływie wyżej wymienionych terminów zostaną pozostawione bez rozpoznania. Inne niż wyżej wymienione osoby otrzymujące świadczenia pielęgnacyjne nie są objęte rządowym programem wspierania niektórych osób pobierających świadczenia pielęgnacyjne. Formularze wniosków są do pobrania w Wydziale Spraw Społecznych oraz na stronie internetowej Urzędu Miejskiego.